Nienawidzę tego w RODO, a najgorsze, że jest to jedna z najbardziej przydatnych rzeczy, którą muszę wykorzystywać. Jest to dla mnie jak klątwa. Chodzi mi o pewne wyjaśnienia, które pierwotnie stworzył GIODO stary, czyli poprzedni urząd, a później e, UODO wykorzystał to w swojej informacji na stronie, wykorzystał to w swoim biuletynie, umieścił to teraz w specjalnym biuletynie i jest w zakładce pytań. W sumie cztery albo pięć razy miałem okazję widzieć ten tekst. A na o co mi chodzi i dlaczego jest tak ważny? Zapytano kiedyś urzędu, czy jeżeli przekazuję dokumenty do fumigacji, które są zapieczętowane, to czy muszę zawrzeć umowę powierzenia. Co to jest fumigacja? Ano, jest to odgrzybianie dokumentacji, czyli przekazujemy zamknięte skrzynki do dostawcy, żeby on spryskał to, żeby to było odgrzybione. No i skoro one są zapieczętowane, dostawca nie ma dostępu do treści, to czy my musimy zawrzeć umowę powierzenia? No i urząd stwierdził, że nie ma znaczenia, czy dostawca ma dostęp, czy nie ma dostępu do tej treści. Sam fakt, że wychodzą one poza firmę administratora, traci on nad nimi kontrolę, to trzeba z powodów bezpieczeństwa zawrzeć tę umowę powierzenia. Ma to ważne znaczenie, bo może fumigacji tak często nie mamy, ale mamy jakieś kolokacje, hostingi, wysyłanie poczty. Mimo że ja osobiście się z nią nie zgadzam, ale co poradzić? Czy słyszałeś kiedyś o fumigacji? Użyłeś jej w jakiejś sprawie? Daj znać w komentarzu.